Dzisiaj w Biznesie bez lukru wyjątkowy gość. Tomasz Plata.
O rany. To ja. No nie mogłem odmówić twojemu zaproszeniu.
Dobrze Cię widzieć w tym takim trochę rocznicowym odcinku?
I zarazem świątecznym, tak. Zebrało nam się na jakieś podsumowania, co?
Trochę tak, bo jesteśmy rok po pierwszych nagraniach i 9 miesięcy po emisji pierwszego odcinka.
Premierowego, tak. Może za wcześnie na takie podsumowania, no bo w końcu jesteśmy trochę jak startup, więc powinniśmy sobie dać co najmniej 24 miesiące na to, żeby udowodnić pewną tezę, zwalidować ją. Zakładaliśmy zresztą, że jak zaczniemy z biznesem bez lukru, to zrobimy co najmniej 50 odcinków, żeby wyciągnąć właściwe wnioski. Ale ja już mogę to powiedzieć z pełną odpowiedzialnością i mam nadzieję, że dalej będziesz mi w tym towarzyszył, że zrobimy co najmniej kolejny drugi rok emisji tych naszych odcinków. Dzisiaj jesteśmy po 42. Ta robota daje ogromną frajdę, przynosi też fajne rezultaty, bo nie wiem, czy wiesz, ale to jest blisko 5000 osób, które już nas followuje, subskrybuje kanał na różnych platformach. To jest blisko 300 tysięcy wyświetleń naszych materiałów na samym YouTubie, no i ponad 11 tysięcy godzin już odsłuchanych odcinków tylko w YouTubie czy w Spotify'u, więc no, chyba ta robota ma sens.
Chyba się dopiero rozpędzamy, nie?
Mam nadzieję, tak. No ale już zaplanowaliśmy kolejnych właściwie 20 epizodów do przodu. Rejestrujemy już z pewnym wyprzedzeniem, często 2-3 miesięcy kolejnych gości, więc z optymizmem patrzę w przyszłość, no bez dwóch zdań.
No to zapinamy pasy i jedziemy dalej. Co było największą niespodzianką dla Ciebie?
Wiesz co, te pytania, które są mi zadawane, nie wiem, jak to jest w twoim przypadku, ale odkryjemy pewną tajemnicę dzisiaj, dobra? Bo kiedy moi rozmówcy pytają mnie, ile osób pracuje przy formacie Biznes bez lukru, to najczęściej zgadują i typują, mówią 3, 4.
To możemy dzisiaj przed naszymi słuchaczami odkryć tajemnicę i
Nie wiem, czy to podziała na korzyść, ale spróbujmy, tak.
przedstawimy cały zespół pracujący przy Biznesie bez lukru.
Tak, tak.
Tomasz Plata?
Łukasz Głąb. To jest rzeczywiście oryginalna idea. Zaczęliśmy we dwóch i cały czas robimy ten program we dwóch. Czyli ty, wiesz, rejestrujesz, nagrywasz, montujesz, robisz też fantastyczne zdjęcia. No a ja robię całą tą resztę. <laughs> I to jest dziwne. Ale to może jest jakiś komplement, jeśli ktoś mówi po drugiej stronie, że to fajnie wygląda, że zadbaliśmy o te wszystkie szczegóły. No bootstrapujemy. W końcu opowiadamy też o tym w programie. Jak nas w przyszłości będzie stać na to, żeby zaprosić kogoś do tej współpracy, to na pewno to zrobimy. Natomiast teraz walidujemy pewną tezę, więc działamy w ograniczonym teamie. No to jest zaskoczenie jednak, nie? Że tylko dwóch.
Ale dobrze się nam pracuje, więc może to jest jakaś recepta na sukces, że nie mamy za dużo, wiesz, póki co.
Tak, tak. No ludzie bardzo często pytają, jak zacząć pewną inicjatywę, zacząć biznes. No my trochę lubimy biznes bez lukru po godzinach. To jest zajmujące przedsięwzięcie, ale też dające mnóstwo frajdy, mnóstwo energii, więc tak, polecamy ten model, prawda?
Tak, wielu naszych gości to podkreślało, że dobry zespół, niekoniecznie duży na początku, jest receptą na sukces.
Tak jest, tak jest.
Całkiem fajnie się pracuje w tym naszym zespole, ale czasami są też trudności, bo swoich gości zawsze pytasz o trudności, więc i ciebie zapytam, jakie są trudności przy tym formacie, który sobie razem tutaj.
Tak, i to chyba jest ten czas, który trzeba zainwestować w projekt, nie? No, czyli jeżeli go startupujemy i mamy przekonanie o tym, że ma nas gdzieś doprowadzić do bardzo konkretnego celu, no to po prostu trzeba poświęcić temu dużo czasu. Ja wiedziałem i spodziewałem się tego, że tak będzie, ale nie myślałem, że aż tyle. Jednak jeśli chcesz być solidnie przygotowany do rozmowy, jeśli chcesz dobrze poznać swojego rozmówcę, dać mu dobry czas, dobrą atencję, a potem jeszcze fajnie to pokazać światu i innym, trzeba przeznaczyć na to nieco więcej godzin. Być może tak jest na początku, że te początki zawsze bywają trudniejsze, więc to jest, ale to jest jakby podstawowa rzecz, podstawowa trudność moja na pewno. W przypadku też pierwszych rozmów, jak pamiętasz, było trudno przekonać naszych rozmówców do formuły bez lukru, bo nie za bardzo sobie wyobrażali to, co to teraz ich czeka w audycji, w programie. No i wiesz, przychodzili tutaj i pojawiali się bardzo często z takim przekonaniem, że to jest jakaś tam kolejna przestrzeń do tego, żeby trochę w zgodzie z zespołem PR-u czy marketingu odpowiadać na pytania o biznesie. Potem się okazało, że nie gadamy tylko o biznesie, gadamy trochę około biznesu, że chcemy i liczymy na to, że to są treści bez lukru, więc te trudności na początku już, mam nadzieję, za nami. Każdy kolejny gość, który przyjmuje zaproszenie do udziału w audycji, wie mniej więcej, co się tutaj może wydarzyć w audycji i wie, i zachęcany jest do tego, żeby rzeczywiście szczerze opowiadał o tym, co udawało się lub nie w jego życiu do tej pory, nie tylko w biznesie.
A jak mówimy już o trudnościach, rozmowa, która była dla ciebie najtrudniejsza. Pamiętasz?
Chyba każda jest. To zupełnie szczerze powiem, tak? Czasem się czuję lepiej przygotowany, czasem gorzej, czasem znam człowieka lepiej z sytuacji biznesowych. No, ale zawsze jest taki element niepewności, nie? Jak się ta rozmowa potoczy, czy będzie dobry flow, czy ktoś mi zaufa, czy ktoś obdarzy nas tymi historiami, a tym samym widzów po drugiej stronie. Więc Ja zawsze nie do końca jestem zadowolony z tego, co się <laughs> wydarzyło. Jak tu wychodzę ze studia, zresztą często cię pytam o zdanie, ty jesteś pierwszym, który komentuje faktycznie ten materiał, tą surówkę nagrany, bo wydaje mi się, że coś można zrobić lepiej, ale też widzę pewne różnice pomiędzy pierwszym, drugim, piątym epizodem a 40. Pewne rzeczy robimy już inaczej, więc najlepsze jeszcze przed nami.
Chciałem od razu odbić piłkę na drugą stronę kortu i zapytać o najprzyjemniejszą, najłatwiejszą rozmowę z tych 42.
No, musiałbym, wiesz, pochwalić jakiegoś mojego gościa i tym samym postawić w nieco innym świetle tych pozostałych, więc nie chcę tego robić.
To może inaczej. Trzy najfajniejsze może recepty od gości, trzy najfajniejsze rzeczy, których się dowiedziałeś?
To zdecydowanie, słuchaj, wytrwałość jakby w dążeniu do celu, to bez dwóch zdań. Zaufanie, które jest też taką moją walutą na co dzień, więc strasznie fajnie, że to i to rezonuje też z publicznością, wiem o tym. No i taka potrzeba ciągłego rozwoju, takie trochę mentorstwo, umiejętność wychodzenia poza schematy, czerpanie z wiedzy i doświadczeń innych ludzi. To są bardzo dojrzali, doświadczeni ludzie, ale pokazują dzięki tym swoim drogom, że jeszcze cały czas mogą się czegoś nauczyć, cały czas coś mogą zrobić inaczej. I to są te trzy punkty, które ja również dzisiaj doradzam przedsiębiorcom i w różnych programach rozwojowych poruszamy te kwestie. To nie jest oczywiste. Łatwo się teoretyzuje, a trudniej się to robi w praktyce.